Kochani, dzisiaj temat trochę kontrowersyjny, mianowicie co różni osobę oświeconą od osoby psychopatycznej. Wiem, że to może wydawać się niedorzeczne w ogóle stawianie takiego pytania, natomiast jeżeli sobie popatrzymy na zewnętrzne objawy zachowania jednej i drugiej postaci, to niechybnie dojdziemy do wniosku, że tak naprawdę te cechy są podobne. Innymi słowy, obie z tych postaci cechuje spokój, opanowanie, być może momentami kamienna twarz, niewyekspreszanie się emocjonalne w tak dużym stopniu, jak jest to właściwe takiej standardowej, po prostu normalnie żyjącej sobie statystycznej osobie. Natomiast, jak się domyślacie, różnica jest zasadnicza, tylko ta różnica nie jest dostrzegalna gołym okiem. Jeżeli chodzi o osobę psychopatyczną, to jeżeli sobie sięgniecie do filmu Denarcyzacja, który zrobiłyśmy razem z Agą Maksymowicz, my tam pokazujemy na spektrum, że tak naprawdę ta przestrzeń, w której oscyluje czy sytuuje się osoba psychopatyczna, jest już na jego krańcu, tak? Na krańcu pewnego rodzaju erozji osobowościowej, w której intruzywizm, tak? Czy też przejęcie struktur osobowości przez obiekty, które są względem tej osobowości obce, tak? Tak oczywiście w dużym cudzysłowie, bo mówimy tutaj o obecnościach astralnych. Rzecz jest o tym, że jakby właściciel osobowości, czyli świadomość przyporządkowana do mikrokosmosu takiego obiektu, tak, nie ma tak naprawdę za wiele do powiedzenia. Innymi słowy, jest to statek, na którym przeprowadzono abordaż, ma innego kapitana i cała załoga, czyli wszystkie funkcje psychiki, jej asety, możliwości itd., itd., są zaanektowane przez nowego dowódcę, tak? I tego dowódcę oczywiście nie widać, ten dowódca jest ukryty, ten dowódca kryje się za fasadą narzędzi, za pomocą których my jako istoty, tak posiadające osobowość, komunikujemy się i w ogóle performujemy tutaj w tym świecie. Natomiast rzecz jest o tym, że centrum dowodzenia jest zupełnie gdzie indziej niż mikrokosmiczne serce i niż tak naprawdę punkt zbioru świadomości, który jest przyporządkowany do danego mikrokosmosu. Taka osoba na zewnątrz jest bardzo skuteczna, tak? Zauważcie, kochani, niestety, że tutaj w różnych okolicznościach korpo i nie tylko, również innych instytucjach o charakterze mniej czy bardziej państwowym, osobistości o tego typu nacechowaniu i tego typu asetach są jak najbardziej pożądane.
W momencie, kiedy mamy do czynienia z psychopatią, mówimy o takiej sytuacji, w której struktury osobowościowe nie wchodzą w interakcję ze środowiskiem i tak naprawdę de facto nie czują się jej częścią. Można to porównać do zrakowacenia tkanki w organizmie, tak? Innymi słowy, komórki rakowe cechują się taką właściwością, że namnażają się i prowadzą swoją politykę w ogóle ekspansji, tak zupełnie mając w głębokim poważaniu to, co inne części systemu organizmu, tak? To jest coś na takiej zasadzie, że jakby prowadzi się politykę czy jakieś działanie, nie uwzględniając tak naprawdę otoczenia, tego, jakie są tego otoczenia wymogi, jaka jest, powiedzmy, no nie wiem, wymagalność czasowa, tak, możliwości przerobowe, etc., etc. Czyli innymi słowy ciśniemy po prostu ile się da, tylko dlatego, że po prostu jesteśmy tutaj sobie sami i oto, prawda, w związku z tym, że jesteśmy tacy wspaniali i wiemy lepiej, no to będziemy robić tak, jak nam się podoba, nie uwzględniając żadnych innych po drodze czynników. Analogiczne właściwości wykazuje psychopatia, tak? Czyli innymi słowy jest to zdarzenie ludzkie, w którym mamy do czynienia z powłokami osobowościowymi zamieszkiwanymi przez obiekty, które do końca proweniencji mikrokosmiczno-ludzkiej nie posiadają, a które, tak jak wspomniałam, wykorzystują wszystkie możliwości psychiki, tak, która jest pewnego rodzaju onarzędziowaniem, tak, osobowościowym, do tego, żeby wyrażać się w świecie i do tego, żeby przeprowadzać właśnie politykę, która jest nastawiona na realizację zadań i strategii, które są intruzywne, tak? Czyli innymi słowy, to nie właściciel mikrokosmosu decyduje o tym, co się dzieje, tylko tak naprawdę coś, co przejęło mu de facto interfejs, tak? Za pomocą którego w tym świecie się porusza. Rzecz jest o tym, że tak jak wspomniałam właśnie wcześniej, tego typu zjawiska są bardzo pożądane, ponieważ są bardzo nastawione ksobnie, tak? W sensie takim, że takie osobistości, czy takie zjawiska ludzkie, jakby to ktoś ogólnie ładnie nazwał, one tak naprawdę są nastawione na to, żeby realizować tylko i wyłącznie własne cele. Z punktu widzenia takich postaci celem jest to, żeby zamocować się jak najlepiej w siatce społecznej w taki sposób, żeby mieć pozycję władzy i wpływu na różne przestrzenie, tak? Dlatego, że ma to też związek z tym, że z punktu widzenia intruzywizmów, które tak naprawdę taką osobą poruszają, Daje to większy wpływ na przestrzeń, czyli innymi słowy można po prostu więcej ludzi łapać w sieci zależności i więc większej ilości ludzi ogólnie przysparzać krzywdy i cierpienia, w skrócie rzecz ujmując, ponieważ niestety intruzywizmy mają właśnie tego typu strategię, tak? Szerzej na ten temat pisałam w książce Wezwanie do przebudzenia o tym, o czym te intruzywizmy są, także tam możecie tam znaleźć oczywiście. Na przykładzie samego narcyzmu, tak, który jest lżejszą formą właśnie tego skrajnego już wykrzaczenia, tak, naszej ludzkiej ekspresji. A kontrario do tego mamy, kochani, osobę, która jest oświecona, tak, albo kroczy tą ścieżką, czyli innymi słowy jest to ścieżka wewnętrznej integracji i wewnętrznego wracania, tak, do tych swoich bazowych zapisów. I teraz zobaczcie, że tego typu osoba, ona również na zewnątrz jest bardzo stabilna, ogólnie rzecz ujmując, no, można na niej polegać, potrafi podejmować decyzje bardzo szybko, potrafi być stanowcza, potrafi ogólnie płynąć przez życie ze zrozumieniem i rozeznaniem, co się dookoła dzieje, potrafi być skuteczna w tym, co robi. Natomiast rzecz jest o tym, że ta skuteczność ma trochę inny wymiar, czyli innymi słowy, ponieważ w tej osobie wszystkie zakresy, tak, osobowościowe są żywe, są koherentne, są w procesach czasami autonaprawczych, tak, dlatego że tak jak Wam mówiłam wcześniej, to nie jest proces jednorazowy, który się dosięga się raz w życiu, tylko to jest tak naprawdę styl życia, tak, albo droga czy ścieżka, którą się po prostu już potem kroczy. Więc tak naprawdę rzecz jest o tym, że przy tej większej integracji, przy pełniejszym dostępie do siebie i przy możliwości nawigowania swoją własną strukturą, człowiek jest trochę inny, tak? Innymi słowy, on no, odróżnia się tak naprawdę od, powiedzmy, tego wszystkiego, co się dookoła wydarza, tak? Czy od, powiedzmy, tak standardowo jakby osobowości ludzkich, które są związane z strachem w egregorach i tak naprawdę pod czapką tych wszystkich przestrzeni narzucanych przez idiomy kulturowe. Natomiast rzecz jest o tym, że ta osoba ma również czucie i to czucie nie na zasadzie takiej, żeby na przykład wyperformować coś, co będzie na okoliczność wywołania poklasku. Tu rzecz jest o tym, że przy tego typu ukształtowaniach wewnętrznych my już tak naprawdę realnie czujemy, że my i przestrzeń, która nas otacza, jesteśmy jednym. Czyli innymi słowy, to, co robię, ma wpływ na to wszystko dookoła, co się dzieje, to, co się dzieje dookoła, ma również wpływ na mnie. Jeżeli biorę odpowiedzialność za siebie i za przestrzeń, która mnie otacza, to w tej sytuacji pewnych rzeczy nie robię tylko dlatego, że teoretycznie bym mogła. Czyli innymi słowy, to, że mogę kogoś oszukać, że mogę gdzieś generalnie, nie wiem, zakręcić, namieszać w jakichś relacjach, że mogę tak naprawdę, powiedzmy, no nie wiem, zrobić coś, powiedzmy, nie wiem, zdefraudować, czy cokolwiek innego, tak, jakiegoś takiego niegodnego, dlatego że na przykład, nie wiem, mam możliwość zrobienia tego i ktoś mnie nie nakryje, nie chwyci mnie za rękę, no to w tej sytuacji nie robię tego, tak, pomimo faktu, że wiem, żeby mnie nie nakryto. Wiecie co, na socjologii, pamiętam na pierwszym wykładzie w ogóle, znaczy nie na pierwszym wykładzie, tylko na pierwszym roku mieliśmy taki przedmiot pod tytułem Wstęp do socjologii, prowadzony w ogóle przez bardzo charyzmatycznego pana Marka Ziółkowskiego, który no, myślę, że wielu z nas zaraził w ogóle chęcią zgłębiania różnych tematów, tak tutaj w tych kontekstach socjologicznych. W każdym razie z jego wykładu zapamiętałam takie coś, że my tak naprawdę, że powiedzmy wina czy przestępstwo, tak, z punktu widzenia socjologicznego i w zasadzie może nie tyle, że socjologicznego, co tak naprawdę w ogóle, jeżeli chodzi o sam proces społeczny, pojawia się w momencie, kiedy inni tak naprawdę nas zobaczą, tak, czyli innymi słowy, kiedy zostaniemy złapani za rękę, kiedy zostaniemy nakryci, czyli innymi słowy, jeżeli nie widać tego, że kradnę, tak, to nie jestem złodziejem, w skrócie rzecz ujmując. Natomiast z punktu widzenia istoty, która idzie ścieżką oświeceniową, to nie jest prawda, bo to, że mnie tak naprawdę nikt nie zobaczył, to nie znaczy, że ja tego nie zrobiłam, tak? Tutaj w tym momencie by przyszła pewnie z pomocą religia, która mówiłaby o sumieniu i tak dalej, i tak dalej, co jest po części prawdą, aczkolwiek tego typu narracje myślę, że dla wielu z nas nie są zbyt zadowalające. Rzecz jest o tym, że istnieje coś takiego jak temida, czyli innymi słowy taka księgowość przestrzenna, w cudzysłowie oczywiście księgowość, która zapisuje po prostu wszystkie tematy. I to, że nawet ktoś nie widzi, nie zobaczy tego, że coś zrobiłam, co by wprowadzało dysharmonię na przestrzeń, to nie znaczy, że to się nie odnotowuje, tak? Jeżeli to się odnotowuje na siatkach strukturalnych mojego mikrokosmosu, to znaczy, że prędzej czy później przyjdzie mi tak naprawdę jakby skonfrontować się z konsekwencjami tego, jeżeli nie w tym, to w przyszłym wcieleniu, tak? Dlatego, jeżeli już parę razy, powiedzmy, nie wiem, jesteśmy tutaj, tak, w tym czyśćcowym, w tej czyśćcowej przestrzeni, jeżeli parę razy zrobiliśmy coś takiego i odczuliśmy na własnej skórze, że to, że właśnie nawet zrobiliśmy coś, czego nie było widać, ale tak de facto to potem tak czy owak przychodzi ponosić tego konsekwencje, to zwyczajnie wiemy o tym, że to jest nielogiczne, tak, i że to się nie opłaca, dlatego że tak naprawdę po pierwsze zawsze to wróci, tak, więc tu nawet nie chodzi o klasyczny strach przed karą, tak, ale o to, że zwyczajnie bardziej ekonomicznie, tak, z punktu widzenia ewolucyjnego jest po prostu pilnować i zachowywać harmonię. Druga rzecz jest, kochani, taka, że przy takiej oświeceniowej postawie, tak, czy przy takim oświeceniowym performowaniu, My tak naprawdę możemy sprawiać wrażenie, że pewne rzeczy, jakby, że nie przeżywamy emocji, albo że pewne rzeczy nas po prostu w ogóle nie dotykają, tak? Czy powiedzmy, nie wiem, dzieje się coś, co normalnie by powiedzmy takiego normalnego człowieka wyprowadziło z równowagi, a my tak de facto to jesteśmy, nie wiem, w stoickim spokoju i tak jakbyśmy w ogóle temu nie dawali jakby przestrzeni, czy tak jakbyśmy tego nie przeżywali. I to też jest, kochani, zmyłka, dlatego że to może w takiej zewnętrznej fasadzie faktycznie w ten sposób wyglądać. Rzecz jest o tym, że ponieważ procesy oświeceniowe przychodzą w momencie, kiedy struktury są wewnętrznie koherentne i uspójnione, czyli innymi słowy nie ma czopów i nie ma tak naprawdę zatorów. Jeżeli tak się dzieje, to znaczy, że one pracują szybciej i szybciej metabolizują ciągi informacyjne, które przez te struktury przechodzą. Objawia się to tym, że my w skrócie rzecz ujmując szybciej radzimy sobie z tematami, które są bolesne. Czyli jeżeli nawet coś nas boli, jeżeli nawet coś nas dotyka, to jakby przetwarzanie tego ma szybszy proces, tak? Ten proces jest o wiele bardziej przyspieszony w relacji do takiego klasycznego, powiedzmy człowieka, tak, który w ogóle takimi tematami się nie zajmuje. Dlatego jest coś w tym, powiedzmy w ten deseń, że osoba, która kroczy tą ścieżką, ma więcej wolności, dlatego że jakby panowie tego świata i w ogóle siły tego świata, one liczą na to, że my tak naprawdę w tych naszych traumach, w tych zwolnionych strukturach, my będziemy utykać tak naprawdę w pewnych procesach metabolicznych, zwłaszcza na poziomie eterycznym i astralnym. Jeżeli te przestrzenie, one są tak naprawdę przeczyszczone w takim sensie, że te struktury, one uzyskują mobilność i uzyskują właściwą sobie metaboliczność, to w tej sytuacji to nie jest tak, że nas jako, powiedzmy, nie wiem, osób, które są w tym procesie oświeceniowym, w ogóle nic nie dotyka, nic nie dotyczy i jesteśmy po prostu jak jakieś zimne ryby, po których po prostu wszystko spływa. Po prostu szybciej to wszystko się dzieje, a jeżeli to się dzieje szybciej, no to my tak naprawdę, powiedzmy, nie wiem, jeżeli to ileś tam krotnym przyspieszeniu przebiega, no to w tej sytuacji zwyczajnie no, jakby możemy performować za chwilę, jakby się po prostu pewne tematy rzeczywiście przez nas przelały. <laughs> Natomiast słuchajcie, to też można bardzo sprawnie i sprytnie udawać, tak? I osoby, które na przykład są psychopatyczne, bardzo mają tego typu kwestie też opanowane, tak? W sensie takim, że mówienie o emocjach, mówienie o tym, co się przeżywa, mówienie o tym, jaki to wielki ból generalnie nas nie otacza i tak dalej. Słuchajcie, psychopatia to nie jest tylko i wyłącznie bycie, powiedzmy, nie wiem, zimną rybą, która na nic nie reaguje, ale to jest takie coś, że my jakby te istnienia potrafią zmimikować pewne schematy zachowań w taki sposób, który jest bardzo, bardzo przypominający prawdziwe jakby procesy, które toczą się realnie w tych organicznych strukturach, ale de facto nie ma tego realnego przeżywania, dlatego że te struktury, one są osłabione, jakby zatrzymane. I wiecie co? I ta jest różnica w bezpośrednim odbiorze pomiędzy osobą, która idzie tą oświeceniową ścieżką, a tą, która idzie powiedzmy w kierunku psychopatii, albo nawet bardzo, jakby to powiedzieć, mocnego intruzywizmu, tak? W sensie takim, że jest coś, co jest takie wymuszające, stawiające na baczność z pewnymi tematami. Tu nie chodzi o dyscyplinę i o pewien porządek, tak? Dlatego, że jeżeli mówimy o takich przestrzeniach wolnościowo-oświeceniowych, to one rzeczywiście z mojego punktu widzenia dyscyplinują i porządkują pewne tematy, w sensie takim, że bez tego w zasadzie to się dalej nie da. Natomiast w tych pustych przebiegach, kiedy nikogo nie ma w domu, tak jak to się śmiejemy z Agą Maksymowicz, to po prostu tam autentycznie nie ma jakby tej interaktywnej obecności. I to jest do wykrycia i wyłapania w bezpośredniej interakcji dopiero, tak? W sensie takim, że wiecie, na ekranie telewizora to wszystko ładnie wygląda. To czasami oczy zdradzają, tak? Są niektóre takie osoby, którym się po prostu, nie wiem czy zauważyliście, ale po wkroczeniu na przykład w pewne przestrzenie zmienia się, o nie czuję jak rymuję, zmienia się spojrzenie, tak? W sensie takim, że zaczyna patrzeć za oczu zupełnie inna obecność, tak? I nie zawsze jest to obecność, która jest lepsza albo bardziej, powiedzmy, koherentna. To często mogą być podpięcia w wersji House of Cards, tak? Dlatego tutaj, kochani, to, na co chciałabym Wam zwrócić uwagę, to to, że w dzisiejszych czasach forma tak naprawdę nie jest gwarancją niczego. Innymi słowy, tak jak też wcześniej Wam wspominałam, że siły chaosu, powiedzmy, tak, czy powiedzmy tego bałaganu, który tutaj się jakby dzieje, one tak naprawdę nabrały takich właściwości, za pomocą których potrafią adoptować się do różnych form. I tutaj też nie o to chodzi, żeby zaraz wpadać w jakąś tam panikę, tak, dlatego że tutaj nikt nikogo od razu nie zje, tak, i to nie są jakby tematy, które sprawiają, że po prostu natychmiast osiągamy dekapitację w momencie, kiedy nawet się coś takiego tutaj objawia. Rzecz jest o tym, że po prostu jakby głównym problemem wynikającym z tego, że my się dajemy nabierać na takie sprawy, jest strata czasu z mojego punktu widzenia. Czyli innymi słowy, bo po jakimś czasie, wiecie, jeżeli system jest tak naprawdę mikrokosmiczny, żywy i on jakoś tam dąży do tego, żeby pewne tematy przełamać, to prędzej czy później on się wywinie z różnych pułapek. Tylko kwestia jest taka, czy aby na pewno potrzebujemy rzeczywiście tracić czas na to, żeby się po prostu kilka razy obracać i tak naprawdę w te różne meandry niekoniecznie dla nas jakby dobre się tutaj, prawda, wikłać, prawda? Także kochani, oświecenie, oświeceń mogą być różne oświecenia, tak? W sensie takim, że mogą być przeprowadzane w różnym duchu. To, o czym mówię na Resharmonice, są to oświecenia w duchu Chrystusowym, czyli innymi słowy, jakby powrotem, są one powrotem do pierwotnego porządku, są one zlinowywaniem się tak naprawdę z polami świadomości, które do tego pierwotnego porządku należą i które tak naprawdę są no, takim, jakby to powiedzieć, asumptem do tego, żeby faktycznie na tą realną wolność się wydobywać. O tym jest na Resharmonice, o tym jest na warsztatach, o tym jest w przestrzeniach naszej tutaj wspólnej pracy. Dlatego jeżeli macie ochotę do nas dołączyć, tak, macie ochotę dołączyć czy do warsztatów, czy właśnie do jakichś innych tutaj aktywności, to zerknijcie do przestrzeni pod tym filmem, tam będą linki tak odsyłające do tych różnych miejsc. Jeżeli macie ochotę, zapraszam do tego, żeby dołączyć do grupy Phronesis na Facebooku. Także kochani, jeżeli macie ochotę, to oczywiście serdecznie zapraszam. Natomiast dzisiaj bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie tego materiału. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem.